Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że to są dwa osobne zadania. Zrobię najpierw to z prawej. I nie będę tego robił metodą równoległoboku, bo metodą równoległoboku jest trochę niewygodnie. Dlaczegoż jest niewygodnie? Bo trzeba zrobić trzy dodawania, trzy równoległoboki. Pokażę, jakbym to zaczynał, ale nie będę kończył tym sposobem, bo nie jest dobry. Tak mniej więcej wyglądałby pierwszy równoległobok. To byłby wynik dodawania wektorów C oraz J. Później do tego wyniku dodałbym dowolny pozostałych wektorów, czyli U albo H. No to gdyby to było U, to bym rysował kolejny równoległobok. Oczywiście porządnie bym starał się przesunąć równolegle te linie z użyciem dwóch ekierek na papierze, a kopiuj wklej tutaj. I to byłaby już suma wektorów C J U. I do tego trzeba by jeszcze dodać wektor H. I byłby, no może akurat w tym przypadku by nie było trzeciego równoległoboku, bo mogłoby się zdarzyć, że one leżą na tej samej prostej. Ale to byłby fuks. Jeśli jest więcej niż dwa wektory do dodania, to o wiele lepiej skorzystać z reguły wieloboku. Czyli układam je po kolei w rządku i łączę początek z końcem. No to zacznę od wektora C. Gdzieś sobie go tu zaczepię. Do wektora C dodam wektor H. Przesunę, żeby nie właziło jedno na drugie za bardzo. Do tego dodam wektor U. Każdy kolejny wektor przyczepiam na końcu ostatniego z tych, które już mam poskładane. No i na koniec wektor J. Teraz łączę początek tego wszystkiego z końcem i to będzie wynik. Na fioletowo. Mógłbym to nazwać konwencjonalnie jakąś literką, nie wiem, K-wektor albo coś takiego, ale więcej informacji będzie w sobie miało wymienienie w nazwie wektorów składowych, czyli to będzie C H U J wektor. No, jakoś tak to się robi. Dobra, zrobione, biorę to na bok. Teraz to po lewej. Korzystając z metody wieloboku, mogę w prosty sposób dodać wektory A i B, bo one już są narysowane tak jak powinny. Drugi zaczyna się na końcu pierwszego. Jest fajnie. Wystarczy połączyć początek wektora A z końcem wektora B i to będzie suma A B. Więc mógłbym tak zrobić. Nawet narysuję. To byłby A B wektor. Jeszcze jedna taka kreska dałaby C D wektor. One się pokrywają. No i wektor wynikowy byłby wektorem o tym kierunku jak te dwa, tylko dwa razy dłuższym. Musiałbym sobie go narysować. Skorzystam z metody wieloboku, ale tak bardziej po całości. Dzięki temu od razu mi się pojawi wektor wynikowy. Tym w takim razie będziemy już dziękować. Ułożę sobie te wektory ładnie w rządku, jeden za drugim. A, B, C, D. Się przyplątało. No a teraz pozostało mi połączyć początek z końcem.
To jest A B C D wektor. Obie jego połówki, ta górna i ta dolna, to przekątne kwadratu. Kwadratu, którego bok znam. Więc długość wektora A B C D, jego wartość, to będzie podwojona przekątna. Przekątna to bok razy pierwiastek z dwóch. I to jest wynik.